Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Od razu przejdę do meritum. Chwilą wstępu. Chciałem Wam opowiedzieć historię skarbów, które do mnie trafiły po ostatnim odcinku, którym kończyłem mm, przesyłkę od Grześka i Oliwki. Tutaj oczywiście Wam gdzieś lata. Mówię, idę wynieść sobie karton do e, śmietnika. No i wchodzę, stoją trzy worki, z czego w jednym coś zagrało. Po dotknięciu oczywiście. Wpadły skarby na targ staroci. Mam je tutaj naszykowane, zaraz Wam je przedstawię. To jest pierwsza sprawa. Hit, normalnie powiem Wam, dla mnie rewelacja. Takich rzeczy jeszcze mi się nie udało znaleźć. Jest super. Druga sprawa. Druga sprawa na kolejny odcinek, oczywiście po tym, są skarby złomowe. Ja już je zakupiłem. Niestety było tylko to, ale to swoje waży i mam nadzieję będzie srebro. Także odzyskamy sobie tą tablicę, ale to w kolejnym odcinku. Natomiast w jeszcze następnym odcinku, bo to idzie już serią, tak jak mówiłem, mam kolejną rzecz do odzyskania części zamiennych. To jest któraś z przesyłek, którą dostałem wcześniej od, od Grześka i Oliwki, która leży sobie w garażu i tak jak powiedziałem, po kolei będziemy sobie to odzyskiwać. Także to też już mam naszykowane na kolejny odcinek, a w tym e, zapraszam Was na obejrzenie razem ze mną skarbów, które udało mi się, em, udało mi się pozyskać na śmietniku. Trochę tego jest. Tutaj mam jedną część, tam mam drugą część. Na pewno te skarby pojadą ze mną najpewniej w przyszłym roku na targ staroci. Dobrze, bo jak zwykle już gadam dwie godziny. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Także historia tych rzeczy jest naprawdę fajna, udało się pozyskać i co? Ja będę teraz po kolei wyciągał każdą rzecz i Wam prezentował, co udało mi się znaleźć. To wszystko czy oczywiście było w jednym worku. Taki, nie wiem, dzbanuszek. Taki mniejszy dzbanuszek. No bo czy to jest jakiś... No nie, no raczej dzbanuszek. Taka? Nie wiem, czy to doniczka, czy to też jakoś, jakiś dzbanek. Nie mam bladego pojęcia, nie mają sygnatur. Kanioski pisze. Kolejna rzecz. W bardzo ładnym malowaniu. I zobaczcie, one są nigdzie nie uszkodzone. No typowo ktoś sprzątał. Tutaj coś jest. Natomiast co to jest? Ja nie mam bladego pojęcia, czy to jest zrobione przez przypadek, celowo, czy to jest jakaś sygnatura. Nie wiem, ale jest to bardzo ładne.
Na tym jak wyciągnąłem z worka, to mi się oczy oczywiście zaświeciły, bo jak to by było to, o czym ja pomyślałem, jakby była oczywiście sygnatura, której nie ma, no to by było fajnie. Natomiast jak widzicie, teraz próbuję tak pod światło zrobić, sygnatury tutaj nie ma. Aczkolwiek jest tu jakiś, no coś tam jest. Dwa przez, nie wiem, tutaj. Ale wy tego nie zobaczycie. Ale sami powiedzcie, bardzo ładny. Naprawdę taki, taki stylowy. Tutaj już przechodzimy do czegoś bardziej sensownego. Taki dzbanuszek jakiś. W bardzo ładnym zdobieniu, powiem wam. Sygnatura jest e, na pewno niemieckie. Powiem wam, mnie się naprawdę bardzo podoba. E, teraz zajrzę sobie oczywiście do tej drugiej części, bo wszystko mi się na półkę nie zmieściło. I zaczniemy od czegoś takiego. To jest jakie jest. Czy to był jakiś, nie wiem. No nie wiem. Tylko wydaje mi się, że po prostu ten, ta farba, która jest w środku, ona już zeszła. No ale na targ staroci na pewno ze mną pojedzie. Tutaj jest donica. Tak mi się wydaje, że jest to donica. Powiem wam, swoje waży. Jest... Yy... Nie, nie jest sygnowana. No ale naprawdę bardzo ładny strzał. To jest oczywiście nie wszystko, bo teraz to się zaczną dopiero yy, rzeczy takie, bym powiedział, lepsze niż to, co widzieliście tutaj. Pozwólcie sobie, że ja sobie to wyciągnę i dopiero zacznę wam to pokazywać. Dobrze, wróciłem. Dla was to była chwilka. To na pewno nie jest kompletne. Wydaje mi się, że to jest taki świecznik do tych świeczek, co się tutaj wkłada. Tak mi się wydaje, że nie jest kompletne, aczkolwiek może być kompletne. A tutaj jest mocowanie, więc można to sobie do czegoś tak, powiedzmy, przykręcić. No nie wiem, tak sobie to tłumaczę. Nie jest zniszczone, nie jest porysowane, wszystko jest w należytym porządku. Także y, również wziąłem, może postawię sobie to tutaj, żeby mi to nie zajmowało zbędnie miejsca, aczkolwiek tu ten karton jeszcze mi przeszkadza, widzę. Co nie mówicie, że go tu widać? O. To teraz sobie rozsuniemy to i ja wam to później oczywiście pokażę wszystko z bliska. Te mniejsze rzeczy wysunę do przodu, te większe, które teraz wam pokażę, yy, pójdą sobie do tyłu. Tutaj z takich jeszcze innych rzeczy to też są chyba świeczniki. Na te takie właśnie świeczki zapachowe. Nie wiem. W pięknym zielonym kolorze.
Naprawdę powiem Wam, rewelacja, oczywiście bez sygnatur żadnych. Ale kolor robi robotę mistrzostwa. Zresztą nawet z tej perspektywy widać, że ten zielony, a ten zielony to jest... <coughs> Dobrze, następna rzecz. Piękny kubek. Idealna rzecz na targ staroci. Nad tym nie będę się rozwodził, bo kubek jak kubek. No i teraz zostały chyba trzy według mnie najlepsze rzeczy. Świecznik pod świeczkę. Powiem Wam, że bardzo ładny. Szkoda, że nie ma dwóch, bo jakby były dwa, no to by to zupełnie inaczej wyglądało. Sygnatury brak. Yy, no nie wiem, co tu więcej na ten temat powiedzieć. Jest jeden świecznik. I teraz według mojej opinii yy, amatora targów staroci i takich różnych rzeczy zostały według mnie najlepsze i najciekawsze rzeczy. Zacznę od pierwszej. Taki dzbanuszek. Powiem Wam, że to są o takie no całkiem, całkiem bardzo przyjemne rzeczy. Ładnie to wygląda. Nie jest nigdzie zarysowany, nie jest nigdzie zniszczony. Takie coś jest. Jeżeli ktoś ma wiedzę, co to jest, czy to jest celowe, czy to jest sygnatura, to napiszcie mi w komentarzu, bo ja po prostu się na tym nie znam. Ale no sami powiedzcie, że no, że jest piękny. No jest piękny. Ja oczywiście tych rzeczy sobie nie wyceniałem jeszcze na targ staroci. Na tą chwilę nie jest mi spieszno, ponieważ w tym roku wiem, że już na pewno nie pojadę. Pojadę w przyszłym roku. Mam nadzieję, że jak najszybciej, aczkolwiek nie chciałbym też jechać, żeby było minus dwadzieścia, bo jechać dwieście ponad kilometrów w jedną stronę i w drugą ponad dwieście i sprzedać dwie rzeczy, no to wiecie, spotkania spotkaniami, ale chociaż żeby się za paliwo zwróciło. Dobra, bo się rozgadałem. Lecimy z y, ostatnią rzeczą, według mnie najładniejszą. Musiałem przerwać, bo tak mnie kaszel złapał, że... Dobrze. E, lecimy z ostatnią rzeczą. Nie będę Was trzymał więcej w niepewności, patrzcie na to. No według mnie to jest mistrzostwo świata, naprawdę. To jest piękne. Oczywiście nigdzie nie uszczerbione, wszystko jest w porządku. Widać, że to jest ręczna robota. Ta kwota raczej, która tutaj jest, to jest w euro. Tak mnie się wydaje przynajmniej. I tutaj jest jakieś, nie wiem, cztery zero dziewięć dziewięć. Tu jest jakaś dziesiątka.
Nie wiem, widzicie to? Widzicie to. Poza tym ja tutaj więcej żadnej sygnatury nie widzę. Jeżeli ktoś ma wiedzę na ten temat, co to jest i skąd to może pochodzić. Wydaje mi się, że z Niemiec, tak jak tutaj być może większość. Na pewno jest to stare, tak samo jak i ten dzbanek, tak samo jak i ten dzbanek. To są raczej stare rzeczy, ten świecznik tak samo, no kubek wiadomo, że nie. Ale to naprawdę powiem Wam bardzo, bardzo ładne. Ja Wam to teraz pokażę, jak to wygląda wszystko z bliska. Takie rzeczy udało się naprawdę znaleźć w śmietniku. Powiem Wam, częściej niech wyrzucają. Ja jestem mega zadowolony. No, to są piękne rzeczy. Jak można coś takiego wyrzucić? Całe szczęście, w sumie powiem Wam taką rzecz, że nie zostało to wrzucone do szkła, bo by się to potłukło. Ktoś po prostu, w sumie za to mu mogę podziękować, że postawił to pod śmietnikiem, bo doskonale wiedział, że ktoś może z tego jeszcze, ktoś to może uratować, bo może mu się, może mu się to podobać. No i, no i mnie się to spodobało. Oczywiście to pojedzie wszystko ze mną na targ staroci. Najbardziej mi się podoba oczywiście to. A teraz jeszcze jedną rzecz Wam powiem, bo już nie jedna osoba mi to pisała. Jak mam odwróconą kamerę, to widać górę tego, co jest nad. I kilka osób zauważyło, to sobie odstawię, żeby to się nie potłukło. Kilka osób zauważyło, że na górze mam taki wazon sękacza. No mam. On jest również uratowany. Natomiast nie ze śmieci, to jest dłuższa historia. Powiem Wam, że w ostatniej chwili udało mi się go uratować. Jest oczywiście brudny w środku, bo go nie czyściłem. E, dość długo walczyłem z tym, żeby go uratować, bo powiem Wam, że no byłem prawie pewny, że, że to się potłucze, jak ja go stamtąd wyciągnę. Ale całe szczęście, e, całe szczęście udało się to wyciągnąć. No i, no i jest u mnie na tą chwilę. Miał jechać też na targ staroci, a tutaj już jedna osoba mnie męczy o niego. Może go sprzedam, może się zamienię, nie wiem. Jest piękny, ręcznie robiony.
No super. Powiem Wam, naprawdę rewelacja. Ale to nie o tym. W każdym razie tak chciałem tylko powiedzieć, że mam coś takiego. Nie będę Wam przeciągał tego odcinka, nie będę gadał więcej. Według mnie piękne rzeczy na targ staroci. Jestem mega zadowolony, że udało mi się coś takiego znaleźć. Oby więcej ludzie przynosili takie rzeczy. A ja je będę wszystkie ratował i będą ze mną jeździć na targ staroci. Może tam dostaną drugie życie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Kłaniam się nisko. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Cześć. I co myśleliście, że to koniec? Ha! Mam Was. Ten, kto dotarł do tego momentu, zobaczy super ekstra yy, końcóweczkę tego filmu. A tak między nami to zapomniałem Wam czegoś pokazać, co było jeszcze w tym worku. Mam to nad kamerą. Masakra. Patrzcie. Jeszcze było takie pudełeczko. A w tym pudełeczku, zapraszam, odwracam kamerę. Było takie oto pudełeczko. dwadzieścia osiem lat, coś tam, coś tam, nieważne. Pudełko jak pudełko. Chociaż nie mam bladego pojęcia, po czym ono jest. Ale na pewno nie po tym, co było w środku. Patrzcie na to. Biżuteria. Biżuteria była w środku. Różne takie bransoletki. Szkoda oczywiście, że to nie jest złoto, bo powiem Wam, że skakałbym do góry. Są różne, przenajróżniejsze. Do tego tutaj były jeszcze takie rzeczy. To wszystko oczywiście było w tym, w tym samym worku. Są jakieś klipsy. I tu pod tym coś takiego. A najlepsze z tego wszystkiego jeszcze, co było pod tym, ja to wziąłem już sobie do domu, żeby to sprawdzić. Tylko powiem Wam, co ja z tym zrobiłem. Było jeszcze takie zawiniątko. I to też nie jest złoto. <laughs> Niestety. Są klipsy i jakieś takie przywieszki z kryształów, czy ja nie mam bladego pojęcia, co to jest. Nie będę już tego wyciągał. No, sami powiedzcie, że oczy mogły się zaświecić. Są ładne, naprawdę są ładne. To również najprawdopodobniej pojedzie ze mną na targ staroci. Tu są na przykład dwie bardzo ładne, tylko że to jest plastik. O, ta nawet jest pęknięta. To powiem. O, obydwie są pęknięte. Dobra, to to od razu pójdą na śmieci. Ale są różne, i kolorowe, i niekolorowe. Takie powiem Wam, naprawdę, naprawdę oko się potrafiło zaświecić. Ja oczywiście wszystkich nie sprawdzałem, ale tak wyrywkowo. Sprawdzę oczywiście, sprawdzę.
Może ta będzie cała? No też pęknięta, no ale tak to jest, jak plastik, no to plastik. To to od razu idzie do śmietnika z powrotem. No zobaczcie, no. No piękne. O, tu jeszcze w środku jakaś. Ta to wygląda, jakby była miedziana. I kto wie, czy w środku nie jest miedziana. Taki jeszcze gratisik. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej.